W Tajlandii mieszka dużo mężczyzn zwanych ladyboyami. W skrócie są to mężczyźni, którzy wyglądają jak kobiety. Król Tajlandii na co dzień mieszka w Bawarii w Niemczech. Do jego dyspozycji jest tam harem młodych kochanek. Króla można spotkać w niemieckich centrach handlowych, w dość niecodziennych strojach. W Tajlandii aresztowano Polaka, który podczas zakupów spożywczych klepnął nieznaną sobie kobietę w pośladki. Grozi mu za to dziesięć lat więzienia. Tajlandia słynie z turystyki dla pań do towarzystwa. Choć korzystanie z takich usług jest tam nielegalne, są one tolerowane przez społeczeństwo i policję. Cena nocy z taką panią wynosi między tysiąc a tysiąc pięćset batów, czyli tylko około dziewięćdziesiąt złotych. Tak więc jest to jedno z ulubionych celów turystycznych samotnych Europejczyków. Polak Michał Pauli spędził sześć lat w jednym z najgorszych więzień świata. Bang Kwang w Tajlandii. Więzienie porównał do sowieckich łagrów i niemieckich obozów. Trafił tam za przemyt nielegalnych substancji. Żeby uwolnić mężczyznę, w sprawę zaangażowało się trzech prezydentów: Lech Kaczyński, Lech Wałęsa i Aleksander Kwaśniewski. Dzięki ich działaniom ułaskawił go tajlandzki król. W Tajlandii można dostać bardzo długi wyrok więzienia za nawet najmniejszą ilość nielegalnych substancji, a za większe ilości możesz zostać skazany na najsurowszą karę pozbawiającą życia. Kobiety z plemienia Kajan wydłużają swoją szyję przy pomocy miedzianych obręczy. Najdłuższa szyja kobiety z tego plemienia ma prawie dwadzieścia centymetrów długości. Picie alkoholu w parkach, szpitalach, świątyniach i budynkach rządowych grozi wyrokiem sześciu miesięcy więzienia. Ponadto picie i sprzedaż alkoholu w święta religijne, urodziny króla i królowej oraz dni wyborów jest zabronione. Osobą z najdłuższą udokumentowaną długością włosów na świecie jest Hu Sateow, szaman z Tajlandii. Długość jego włosów wynosiła pięć metrów i piętnaście centymetrów. Hao Pho to termin określający grupy przestępcze w Tajlandii. Najdroższy na świecie ślub zwierząt domowych odbył się w Tajlandii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Fet i Ploy pobrali się podczas efektownej tajskiej ceremonii za ponad szesnaście tysięcy dolarów. W przeszłości wszyscy młodzi mężczyźni mieli obowiązek wstąpić do klasztoru. Termin bliźnięta syjamskie pochodzi od imienia bliźniaków syjamskich Enga i Chang Bunker, którzy urodzili się w tysiąc osiemset jedenastym roku w prowincji Samut Sakhon. Kobiety zaangażowane w sprzedawanie swojego ciała pochodzą głównie z biednych, wiejskich obszarów północnej i północno-wschodniej Tajlandii. Jeśli nadepniesz stopą na banknot lub monetę z widocznym wizerunkiem króla, Tajowie mogą to odebrać jako brak szacunku do monarchii. Królem Tajlandii jest od dwa tysiące szesnastego roku Maha Vajiralongkorn. Jego majątek szacowany jest na trzydzieści miliardów dolarów, co czyni go jednym z najbogatszych monarchów na świecie. Aby polepszyć wizerunek króla, król i wojsko narzuciły społeczeństwu obowiązek szacunku do monarchii. Portrety króla i jego obecnej czwartej żony to powszechny widok na tajskich ulicach. Dwa razy dziennie o ósmej i osiemnastej odgrywany jest hymn narodowy i oddawany jest hołd monarchii.
Tego samego oczekuje się również od turystów w Tajlandii. Oficjalną rezydencją króla jest Wielki Pałac w Bangkoku, którego powierzchnia wynosi dwieście osiemnaście tysięcy metrów kwadratowych. Buddyzm jest dominującą religią w Tajlandii. Aż dziewięćdziesiąt pięć procent mieszkańców to buddyści, cztery procent to muzułmanie, a zaledwie jeden procent stanowią chrześcijanie. Tajowie mają prawdopodobnie najspokojniejszą zbiorową osobowość na świecie. Podnoszenie głosu lub wpadanie w złość jest poważnym znakiem braku szacunku i może wplątać cię to w kłopoty. Tradycyjne tajskie powitanie znane jest jako wai, które wykonuje się składając dłonie w modlitewnym uścisku tuż pod brodą. Gest ten wykonuje się na różnych wysokościach, by wyrazić jeszcze większy szacunek starszym. Około połowa siły roboczej w Tajlandii zatrudniona jest w rolnictwie. W Pattaya odbywa się Tiffany's Show, pierwszy w Azji Południowo-Wschodniej kabaret dla osób transseksualnych. Znany na całym świecie napój energetyczny Red Bull został wynaleziony przez Taja o imieniu Chaleo Yoovidhya. Nawiązał on współpracę z austriackim przedsiębiorcą Dietrichem Mateschitzel, który podjął się rozpowszechniania go na świecie. Były premier Tajlandii, Thaksin Shinawatra, kiedyś był właścicielem angielskiego klubu piłkarskiego Manchester City. Kupił go w dwa tysiące siódmym roku za osiemdziesiąt jeden milionów funtów, a rok później sprzedał go za dwieście milionów funtów. dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące czwartego roku Tajlandia ucierpiała w wyniku ogromnego tsunami. Fale sięgały piętnastu metrów. Zniszczyły wiele nadmorskich wsi i miast. Tsunami okazało się tragiczne w skutkach dla ponad dwustu dwudziestu siedmiu tysięcy osób. Tajlandia jest jedynym krajem Azji Południowo-Wschodniej, który nie został skolonizowany przez Europejczyków. W przeszłości mówiono, że strzyżenie w środę przynosi pecha. Wiele salonów nadal przestrzega tego przesądu, ustalając swój cotygodniowy dzień wolny na środę. Wiele tajskich domów, firm i przestrzeni publicznych ma miniaturowe domy duchów, aby zapewnić schronienie, ochronę i ofiary duchom opiekuńczym, które jak się uważa zamieszkują okolice. Tajowie wierzą, że te duchy mogą przynieść zarówno błogosławieństwa, jak i nieszczęścia. Mówi się, że gwizdanie wieczorem w Tajlandii przywołuje duchy, a gwizdanie w nocy może wystraszyć miejscowych. W Tajlandii znajduje się największy na świecie posąg z litego złota. Złoty Budda, znajdujący się w Wat Traimit w dzielnicy Chinatown, waży pięć i pół tony. Kiedyś w Tajlandii żyło ponad sto tysięcy słoni. Obecnie jest ich około pięć tysięcy, z czego mniej niż połowa żyje na wolności. Większość słoni obecnie jest zmuszana do przewożenia turystów lub żebrania na ulicy. Tajowie są pruderyjni, jeśli chodzi o publiczne okazywanie uczuć. Dlatego całowanie się i przytulanie jest niedopuszczalną praktyką na ulicy lub w środkach transportu publicznego. Bangkok to nie tylko stolica i największe miasto Tajlandii, ale także miasto o najdłuższej nazwie na świecie. Pełna nazwa ceremonialna Bangkoku To Krung Thep Maha Nakorn Amon Rattanakosin Mahintara Ayutthaya Mahidol Pop Nopharat Ratchathani Burirom Udom Ratchavivet Mahasathan Amon Phiman Awatan Sathit Sakathatia Witsanukam Prasit. Muay Thai, czyli tajski boks, jest narodowym sportem tego kraju. Za nieoficjalne danie narodowe uznaje się pad thai. W unikalnym ekosystemie Parku Narodowego Khao Sok można znaleźć kwiat raflezję. Odmiany tej tropikalnej rośliny są największymi kwiatami na świecie. Mają one do dziewięćdziesięciu centymetrów średnicy i ważą siedem kilogramów. Leżący Budda, oficjalnie nazywany Wat Pho, jest jedną z najciekawszych świątyń w Bangkoku, które możesz odwiedzić. Leżący złoty posąg ma czterdzieści sześć metrów długości. W Tajlandii możemy znaleźć pływające targi. Towary na tych targowiskach są sprzedawane z łodzi. Jeden z nich znajduje się w Bangkoku. Festiwal Phi Takhon, obchodzony w tajlandzkiej dzielnicy Dan Sai, to pełne życia i barw wydarzenie. Podczas festiwalu miejscowi zakładają misterne maski z plecionego bambusa, noszą kolorowe kostiumy i biorą udział w radosnych procesjach przy akompaniamencie tradycyjnej muzyki i tańca. Tajowie otrzymują oficjalne imiona, które są często długie i skomplikowane. Zamiast długiego formalnego imienia, przy narodzinach nadawany jest im też pseudonim. Najmniejszego ssaka na świecie można znaleźć tylko w kilku wapiennych jaskiniach w pobliżu rzeki Khwae Noi w prowincji Kanchanaburi. Nietoperz Kitti's Hognosed jest również znany jako nietoperz trzmiel, ponieważ jego ciało jest wielkości trzmiela. W Lopburi odbywa się festiwal małp, a miasto zwane jest miastem małp. W samym mieście mieszka ogromna ilość makaków. U wybrzeży Tajlandii pływa jedna z największych ryb świata, Rhincodon typus, znany lokalnie jako rekin wielorybi. Ryba osiąga do dziesięciu metrów długości, a rekordowy osobnik mierzył osiemnaście przecinek osiem metra. Pierwsze ślady ludzi na terenie Tajlandii pochodzą sprzed czterdziestu tysięcy lat. Początek Tajlandii wiąże się z migracją Tajów z południowo-zachodniej części Chin. Dotarli oni do terenów obecnego państwa między dziesiątym a dwunastym wiekiem naszej ery. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym roku w dolinie Menamu założono Ayutthaję, stolicę królestwa. Kontakty z Europejczykami Tajowie nawiązali w szesnastym wieku, między innymi z Portugalczykami, Hiszpanami, Holendrami i Anglikami. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku Birma splądrowała i zniszczyła Ayutthaję, przesiedlając tysiące mieszkańców na swoje tereny. Birmańczycy po dwóch latach wycofali swe oddziały. W tym czasie w powstałej próżni politycznej pojawiło się wielu pretendentów, którzy uzurpowali sobie prawa do objęcia tronów Ayutthai. Nad chaosem zapanował w końcu dawny dowódca wojsk Taksin. W związku z panującym przekonaniem, że stara, zniszczona Ayutthaya nie będzie już dłużej wywierać pozytywnych wpływów kosmicznych, Taksin wybrał na swoją nową stolicę Thonburi położone w dolnym biegu rzeki Menam. Chakri dokonał ponownego przeniesienia swej królewskiej stolicy z Thonburi na drugi brzeg rzeki do współczesnego Bangkoku.
W mieście zbudowano wiele kanałów wykorzystywanych zarówno do transportu, jak i do celów obronnych. W Bangkoku Chakri wybudował nowy pałac. Znaczna część budulca została przetransportowana z ruin Ayutthai, co miało znaczenie symboliczne. W dziewiętnastym wieku państwo było formalnie niepodległe, ale realnie uzależnione od państw kolonialnych. Europejczycy odebrali krajowi zwierzchnictwo nad Kambodżą i Laosem. Kraj był otoczony z każdej strony przez europejskie kolonie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wojsko przeprowadziło rewolucję, która doprowadziła do ustanowienia monarchii konstytucyjnej, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku władzę objęło wojsko. Na początku drugiego konfliktu światowego Tajlandia zawarła pakt o nieagresji z Japonią, a później sojusz wojskowy i polityczny. Tajowie jednak wcale nie brali udziału w walkach. Tajlandia do jedenastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku wcale nie nazywała się Tajlandia. Dawniej państwo nosiło nazwę Syjam. Po zakończonych działaniach drugiego konfliktu światowego Tajlandia nawiązała przyjazne stosunki z U S A. Tajowie wysłali między innymi oddziały do Wietnamu wspomagające wojska amerykańskie. Społeczeństwo Tajlandii nie było jednak zadowolone z wysyłania Tajów do Wietnamu. Z tego powodu wybuchło w kraju powstanie zorganizowane przez lewicujący Zjednoczony Front Patriotyczny Tajów. Trwało ono aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym doszło do masakry na Uniwersytecie Thammasat. Do protestujących studentów otworzono ogień. Tajlandia wsparła partyzantkę Czerwonych Khmerów, co poskutkowało incydentami granicznymi i starciami z wojskiem wietnamskim na granicy Tajlandii i Kambodży. We wrześniu w dwa tysiące szóstym roku doszło do przewrotu wojskowego. Tajska armia pod dowództwem jej szefa Sonthi Boonyaratkalina obaliła rząd premiera Thaksina Shinawatry. Tajlandia leży na Półwyspie Indochińskim w południowo-wschodniej części Azji. Powierzchnia kraju wynosi pięćset trzynaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Tajlandia graniczy z Kambodżą, Laosem, Mjanmą i Malezją. Tajlandia jest w większości krajem nizinnym. Nizina ta jest zapadliskiem tektonicznym. Góry zajmują niewielką część na północy kraju. Klimat Tajlandii jest dość gorący. Większość kraju leży w strefie klimatu zwrotnikowego wilgotnego o monsunowej cyrkulacji powietrza, a Półwysep Malajski to obszary o klimacie równikowym wilgotnym. W Tajlandii występują duże opady. Największe deszcze notuje się na zachodnim wybrzeżu, które jest wystawione na działanie monsunu. Monsun dzieli się na letni i zimowy. Średnie temperatury wynoszą od dwudziestu trzech do trzydziestu stopni Celsjusza. Średnia temperatura w styczniu wynosi od czternastu do dwudziestu stopni. Przy czym w Tajlandii nie notuje się temperatur poniżej trzynastu stopni Celsjusza. Najdłuższą rzeką w kraju jest Menam o długości trzystu sześćdziesięciu pięciu kilometrów.
Menam płynie z północy na południe przez środek kraju. W Tajlandii mieszka sześćdziesiąt dziewięć milionów czterysta osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Średnio jest to sto trzydzieści pięć osób na kilometr kwadratowy. W Tajlandii jest tysiąc czterysta trzydzieści wysp. W Tajlandii jest siedemdziesiąt siedem prowincji. Język tajski jest językiem tonalnym i należy do rodziny języków wschodnioazjatyckich Taj-Kadai. Alfabet tajski pochodzi z pisma khmerskiego, które pochodzi od bramińskiego systemu pisma indyjskiego. Największym miastem Tajlandii jest Bangkok. Mieszka tam ponad pięć milionów sześćset tysięcy mieszkańców. Miasto odwiedza rocznie ponad dwadzieścia milionów turystów. Doi Inthanon jest najwyższym punktem Tajlandii. Góra ma dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Największym jeziorem Tajlandii jest Songkhla o powierzchni tysiąc czterdzieści kilometrów kwadratowych. Biali cudzoziemcy są znani w Tajlandii jako farang. Pochodzenie tego słowa nie jest do końca ustalone, ale uważa się, że pochodzi ono od indoperskiego słowa farangi, oznaczającego cudzoziemca. Flaga Tajlandii składa się z trzech kolorów: czerwonego, białego i niebieskiego. Czerwony symbolizuje naród, ziemię i ludzi. Biały symbolizuje czystość buddyzmu, a niebieski symbolizuje monarchię. Produkcja samochodów i elektroniki stanowi dziewiętnaście procent towarów eksportowych gospodarki. Tajlandia jest największym eksporterem ryżu i największym producentem cyny na świecie. W Tajlandii jest ponad trzy tysiące pięćset świątyń. W Chiang Mai jest skupisko zabytków i starożytnych świątyń. Jedną z najpopularniejszych atrakcji jest Koh Phi Phi, rajski archipelag. Istnie rajskim miejscem jest również prowincja Krabi. Phuket jest znana jako rozrywkowa wyspa, a główną atrakcją Phuketu są rozległe plaże z ich białymi piaskami i błękitnymi lagunami. Park Narodowy Khao Sok zawiera pozostałości lasu deszczowego, którego wiek szacuje się na sto sześćdziesiąt milionów lat. To czyni go jednym z najstarszych tropikalnych lasów na świecie. W Tajlandii znajduje się największa na świecie dzielnica chińska. Wat Rong Khun, znana również jako Biała Świątynia, to słynna buddyjska świątynia położona w Chiang Rai w Tajlandii. Ayutthaya to miasto, w którym znajdują się ruiny pałaców pierwszych przywódców Syjamu. W świątyni Phra Si Sanphet w Ayutthaya znajdował się szesnastometrowy złoty posąg Buddy. Niestety po zdobyciu miasta przez Birmę został on przez nich przetopiony. Słynna impreza Full Moon Party, która przyciąga setki tysięcy ludzi, odbywa się na małej wyspie Koh Phangan w Zatoce Tajlandzkiej. Mówi się, że pobyt członka rodziny w klasztorze przynosi rodzinie szczęście. Tradycja ta jest nadal przestrzegana przez wielu Tajów. Tajlandia ma nieco inną kolejność zajmowania miejsc w transporcie publicznym. Jest ona następująca. Mnisi, osoby starsze, kobiety w ciąży, najmłodsi i kobiety. Pierwszy przypadek H I V odnotowano w Tajlandii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Był to również pierwszy przypadek odnotowany w Azji. Jeśli podróżujesz przez lotnisko Suvarnabhumi w Bangkoku, Zobaczysz imponujące, gigantyczne figury jaksza w pobliżu stanowisk odprawy. Król Tajlandii, Maha Vajiralongkorn, podpisał ustawę o równości małżeńskiej, co czyni Tajlandię pierwszym krajem w Azji Południowo-Wschodniej, który uznaje związki jednopłciowe. Mapa przedstawiająca, o jakich krajach powstał już odcinek. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Nowe odcinki pojawiają się na kanale co tydzień w niedzielę o osiemnastej czterdzieści pięć. Do usłyszenia.